Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani. Witamy Was razem ze wspólnotą Miriam. Zbliżają się, zbliża się wielki czas Wielkiego Postu, bardzo ważny dla naszej wiary. Czas, w którym mamy podjąć duchową walkę, dlatego w tym roku zapraszamy Was do walki na śmierć i życie. Tak, będzie, tak są zatytułowane te rekolekcje, Walka na śmierć i życie, bo będziemy walczyć, a w zasadzie uczyć się, jak tę walkę duchową prowadzić. Pomaga nam w tym święty Michał Archanioł, patron Kościoła. Może kojarzycie, jak on walczył w obronie Pana Boga, strącił złego ducha do piekła i zwyciężył. I dlatego jest tutaj z nami taka ikona, ale towarzyszy nam w tej walce duchowej, towarzyszą nam bardzo jasne wskazówki świętego Pawła. Posłuchajcie tego fragmentu. Przyobleczcie pełną zbroję Bożą, byście mogli się ostać wobec podstępnych zakusów diabła. Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom świata tych ciemności, przeciw duchowym pierwiastkom zła na wyżynach niebieskich. Dlatego przyobleczcie pełną zbroję Boga, abyście się zdołali przeciwstawić w dzień zły i ostać, zwalczywszy wszystko. Stańcie więc do walki, przepasawszy biodra wasze prawdą i przyoblókłszy pancerz, którym jest sprawiedliwość, a obuwszy nogi w gotowość głoszenia dobrej nowiny o pokoju. W każdym położeniu bierzcie wiarę jako tarczę, dzięki której zdołacie zgasić wszystkie rozżarzone pociski złego. Weźcie też hełm zbawienia i miecz ducha, to jest Słowo Boże, wśród wszelakiej modlitwy i błagania. Przy każdej sposobności módlcie się w duchu. Nad tym właśnie czuwajcie najusilniej i proście za wszystkich świętych i za mnie, aby dane mi było słowo, gdy usta otworzę, by jawnie i swobodnie głosić tajemnicę Ewangelii, dla której sprawuję poselstwo jako więzień, żebym jawnie ją wypowiedział tak, jak powinienem. Kochani, święty Paweł w liście do Efezjan jasno nam pokazuje, że ta walka będzie bardzo trudna, ale też zobaczcie, nie jesteśmy pozostawieni samym sobie. Bóg nas nie pozostawił do tej walki samemu, ale Bóg daje nam ko- konkretne narzędzia, konkretne możliwości obrony przeciwko złemu duchowi. I o tym uczy nas święty Paweł. Zobaczcie, kochani, może sami walczycie o swoją wiarę. Może jesteście w stanie zauważyć, jak na przykład wiele problemów z wiarą dzieje się w Europie. Potrafimy powiedzieć, Francja, pierwsza córa Kościoła, odchodzi od Kościoła. Problemy Kościoła w Hiszpanii, problemy Kościoła w Polsce. Widzimy problemy Kościoła w U S A, na całym świecie, w Afryce. Zobaczymy ogromny synkretyzm religijny, łączenia wiary i magii. A Pan Bóg chce nam jasno powiedzieć, że mamy walczyć po to, żeby pójść do nieba. W końcu Jezus nam powiedział, że w domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Ale oprócz tego, że w domu Ojca mego jest mieszkań wiele, to wiecie, jest też mieszkanie dla nas przygotowane w innym miejscu, w piekle.
Każdy z nas powinien, kochani, podjąć szczerą walkę o to, żeby wywalczyć dla siebie niebo. Zapraszamy Was zatem razem ze wspólnotą Miriam z Domu Diecezjalnego Tabor do tego, żeby razem z nami powalczyć w tym roku, pouczyć się tej walki duchowej przez ten czas Wielkiego Postu. Zachęcamy do tego, żebyście dali subskrypcję naszego kanału, po to, żeby Wam było łatwiej o tych rekolekcjach też pamiętać. Zapraszamy. Szczęść Boże!